Hello, hello, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a tutaj Julia ma Arbuz.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history.
Przechodząc do tematu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej przygodzie z gimnastyką. Tak jest. Bardzo dużo osób się mnie pyta, co ja mam tak naprawdę związaną z nią. Bo nikomu, wiecie, nie pokazuję na moim kanale rzeczy z gimnastyką związanych. Czy też uważacie, że nie umiem? Owszem, umiem dużo rzeczy z gimnastyki, ale nie jestem na jakimś zaawansowanym, nie wiadomo jakim poziomie, bo tak nie jest. Trenuję gimnastykę od no tak jakby czterech lat. Zaraz Wam wszystko dokładnie opowiem. Się niewinnie, kiedy moja przyjaciółka Wiktoria, bardzo Ciebie pozdrawiam Wiktorio, umiała gwiazdę, a ja nie umiałam i jej zazdrościłam. Ym, aż w końcu rok później, to było chyba dwa tysiące piętnasty, nie, to było dwa tysiące czternasty, kiedy ona umiała gwiazdę, a ja nie. I w dwa tysiące piętnastym ja się nauczyłam tej gwiazdy. Mm. I ja się chwaląc, znowu obiad, chwaląc, że umiem gwiazdę i że teraz nie jest jedyna w tej miejscowości, która umie gwiazdę, ym, zaczęłam trenować, trenować, próbować inne rzeczy. Bo na przykład moja inna przyjaciółka z tej miejscowości umiała stać na głowie. I ja oczywiście próbowałam stać na głowie i udało mi się. Udawało mi się to. I ym, aż w końcu zaczyna się, wiecie, tak przerzucać, tak jakby do mostka. I to moim rodzicom się nie spodobało za bardzo, yy, bo wiecie, się bali, że coś sobie zrobię. Ale ja mówiłam, że ja chcę to trenować, że ja, yy, że ja pokonam swój strach i zacznę trenować yy, gimnastykę. Tak, tak było. A więc po tamtych wakacjach, bo to było w wakacje, ja taka podjarana, że w końcu będę ćwiczyć gimnastykę, to sobie wymyśliłam, że moi rodzice wymyślili, bo moja przyjaciółka Ola, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, Będzie, powie, gdzie trenuje, bo ona trenowała wtedy trzy lata. I powiedziała mi, że trenuje w Activo i tam też się zapisałam. I od razu stwierdzili, że jestem tak dobra, że powinnam przenieść się do grupy średnio zaawansowanej, a nie za, nie początkującej, przepraszam. I przy okazji razem ze mną się zapisała moja przyjaciółka z klasy i przyjaciółka Dorota. Ym, Dorota dalej tam chodzi. A więc po dwóch latach ćwiczenia w Activo postanowiłam, że ym, bo ogólnie od samego początku chciałam trenować w y, gimnastykę sportową chciałam trenować. Ale nie mogłam, bo moja mama mówiła, że jestem na to za słaba jeszcze, żebym jeszcze troszeczkę potrenowała tam. I po dwóch latach, kiedy byłam w średnio zaawansowanej w pierwszym roku i zaawansowanej w drugim, moja mama zdecydowała się mnie zapyta- zapisać na gimnastykę sportową. I oczywiście tak podjarana, o, będę trenować gimnastykę sportową. O, o nie, co to będzie? No i poszłam na pierwsze zajęcia. Nic nie rozumiałam. <laughs> Ym, to było we wtorek. I nic nie rozumiałam, kompletnie nic, bo robiliśmy tam dziwne rzeczy. Nic nie rozumiałam. Totalnie, bo wtedy byłam przyzwyczajona, bo u mnie w Activo się mówiło, że wiecie, że fikołek to jest, wiecie, że przewrót w przód to jest fikołek. I ja tak się nauczyłam, wie, wiecie, i tam w Evo Gymie, bo tam teraz trenuję, yy, mówili, że to jest yy, przewrót w przód. I ja takie, co? Co? O co chodzi? I zawsze mm, szłam, jakby kolejeczki robiliśmy, to szłam na koniec, żeby, wiecie, żeby widzieć, co oni tam robią, bo nic kompletnie nie rozumiałam. Drugie zajęcie już było z moją przyjaciółką teraz, bo przedtem jej praktycznie nie znałam, z przyjaciółką Dominiką. Serdecznie Ciebie pozdrawiam, bo bardzo się troszczy o mój kanał i się pytasz cały czas, dlaczego nie ma filmów. E- <laughs> Także no, poszliśmy na te zajęcia. Wtedy już coś mniej więcej kumałam e- i mi szło o wiele lepiej. Ale była pani, której nie lubię, ale oczywiście już, na szczęście oczywiście, na szczęście już z nami nie ma, bo ja nie wiedziałam, co to są piłki lekarskie.
Brawo, Julka. E, nie wiedziałam, co to są piłki lekarskie, więc e, nie wiedziałam, co mam przynieść, a mnie pani poprosiła. I na mnie, mnie ona tak ochrzaniła e, za to, że nie wiem, co to są piłki lekarskie, że, ym, że wiecie, że na mnie tak nawrzeszczała, że nie mogłam ćwiczyć do końca zajęć. Ale potem mm, powiedziała, że jednak będę ćwiczyć. No i tak mniej więcej mi minął pierwszy rok y, w Evo Gymie. Teraz jestem na drugim. I y, do dru- na drugim się przenieśliśmy do innej hali, bo tamta jest w remoncie aktualnie, ale to jest budynek naprzeciwko na szczęście, więc mm, wiecie, mieliśmy obczajoną już lokalizację. Ale bardzo, bardzo wolę, bardzo, bardzo, bardziej wolę tamten ten budynek, w którym teraz ćwiczymy. I aktualnie po dwóch latach tak jakby ćwiczenia w gim- na e, gimnastyce sportowej umiem salto machowe i umiem prawie fiflaka. Umiem fiflaka, e, takie wiecie, z panią pomocą. I bardzo się z tego cieszę, bo jeszcze nigdy, wiecie, aż tak zaawansowane nie byłam. Yy, I wiecie, myślę, że w Evo Gymie, w Evo Gymie, tam gdzie teraz ćwiczę, yy, to by było na tyle w tym filmie. Bardzo Wam yy, dziękuję za to, że byliście, za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!